Rozpoczął się sezon grzewczy, a wraz z nim problemy z jakością powietrza. Tak jest w całym kraju, nie inaczej jest w Czarnkowie.
Jak się rano się obudzi, chce się okno otworzyć, to jest taki smród niesamowity.
To zależy, jak otworzę okno, to trochę czuć, ale nie aż tak.
Subiektywne odczucia mieszkańców weryfikuje 6 czujników zamontowanych w Czarnkowie. Mieszkańcy mogą sprawdzić poziom zanieczyszczenia na tablicy w centrum miasta lub w bezpłatnej aplikacji na smartfonie. Dziś na Placu Wolności czujnik wskazuje wartość 194%. Oznacza to, że przy normie europejskiej wynoszącej 25 jednostek pomiarowych w Czarnkowie jest 48. To nie jest jeszcze powód do obaw, ale czas zacząć działać. Czarnków w przyszłorocznym budżecie zabezpieczył 100 tysięcy złotych z własnego budżetu na dotacje do wymiany pieców.
Jest to pierwsze działanie, gdzie mieszkańcy będą mogli składać wnioski na dofinansowanie, to jest 60% i to chcemy dofinansowywać bez względu na to, czy jest to osoba fizyczna, czy osoba prawna. Także tutaj nie mamy rozgraniczenia.
Każdy z wniosków może otrzymać do 5 tysięcy złotych. Pieniądze muszą być wydane w pierwszej kolejności na pokrycie kosztów likwidacji starego pieca i na zastąpienie go ekologicznym źródłem ciepła. Z dotacji skorzysta 20 osób.
Bardzo dobre.
Przynajmniej się oczyści powietrze.
Szczegóły programu mieszkańcy mogą uzyskać w Wydziale Środowiska Urzędu Miasta w Czarnkowie. Dotacje będą dostępne od przyszłego roku. Liczy się kolejność zgłoszeń.